Soda oczyszczona, czyli inaczej węglan sodu, to środek o szerokim spektrum zastosowań. Większość z nas zna tylko niektóre z nich. Przyzwyczajeni jesteśmy do stosowania sody oczyszczonej w kuchni lub jako środka neutralizującego nieprzyjemne zapachy na przykład w lodówce. Tymczasem, soda świetnie sprawdzi się również w wielu innych sytuacjach. Przyda nam się podczas sprzątania, w kąpieli, jednocześnie świetnie zadba o kondycję naszych włosów. Przy pomocy sody oczyszczonej odświeżymy oddech i pozbędziemy się plam tłuszczu. To nie koniec jej możliwości. Poniżej przedstawiamy listę przydatnych zastosowań sody oczyszczonej, dzięki którym zadbasz o swój dom i zdrowie. Zgaga. Soda neutralizuje nadmiar kwasu w żołądku, dzięki czemu skutecznie pomoże Ci pozbyć się zgagi. Wystarczy, że wymieszasz ze sobą dwie łyżeczki sody i szklankę wody, a już po chwili zniknie nieprzyjemne uczucie palenia w żołądku. Podrażnienia skóry. Aby złagodzić podrażnienia skóry wywołane na przykład goleniem, wystarczy, że rozpuścisz łyżkę sody oczyszczonej w szklance wody. Używając płatka kosmetycznego nanieś roztwór na podrażnioną skórę i pozostaw na kilka minut. Tej metody możesz używać nawet dwa lub trzy razy dziennie. Podagra i kamienie nerkowe. Soda oczyszczona skutecznie obniża poziom kwasu moczowego w organizmie, przez co pomaga w walce z kamieniami nerkowych i podagrą. Dodatkowo, minimalizuje negatywny wpływ nieprawidłowo działających nerek na metabolizm organizmu, a także reguluje gospodarkę kwasowo-zasadową. Higiena jamy ustnej. Soda oczyszczona jest wykorzystywana jako środek wybielający zęby. Dzięki temu, że nie kosztuje dużo, stanowi doskonałą alternatywę dla drogich preparatów dostępnych w aptekach. Rozetrzyj jedną dojrzałą truskawkę z połową łyżeczki sody oczyszczonej, tak aby uzyskać gładką pastę. Nałóż ją na zęby i pozostaw na pięć minut. Następnie umyj zęby zwykłą pastą, tak jak robisz to codziennie, po czym wypłucz dokładnie usta. Stosuj tę metodę nie częściej niż dwa razy w tygodniu. Zbyt częste używanie sody jako środka do wybielania zębów może zniszczyć ich szkliwo. Trądzik to doskonała metoda dla osób, które zmagają się z trądzikiem. Zmieszaj sodę oczyszczoną z wodą tak, aby uzyskać gładką pastę, nałóż ją na twarz w miejscach powstawania wyprysków. Dzięki wysuszającym właściwościom sody pozbędziesz się wszelkich niedoskonałości. Wrzody. Soda oczyszczona ma odczyn zasadowy, dlatego świetnie wpływa na dolegliwości związane z nadkwasotą, bólem żołądka i gazami. By odczuć ulgę, rozpuść łyżeczkę sody w szklance ciepłej wody.
Pamiętaj, że nie jest to lekarstwo, a jedynie środek uśmierzający ból. Jeśli cierpisz z powodu problemów żołądkowych, skontaktuj się z lekarzem, który wskaże Ci odpowiednie leczenie. Kojąca kąpiel dla stóp. Rozpuść trzy łyżki sody oczyszczonej w ciepłej wodzie, aby przygotować kojącą i relaksującą kąpiel dla Twoich stóp. Podczas moczenia stóp, wykonaj delikatny masaż, dzięki któremu Twoje stopy zregenerują się i odprężą. Antyperspirant. Wielu z nas nie korzysta ze standardowych antyperspirantów dostępnych w drogeriach w obawie przed zawartymi w nich składnikami, takimi jak aluminium i parabeny. Soda oczyszczona jest naturalnym środkiem pozwalającym pozbyć się nieprzyjemnego zapachu. Wymieszaj ją z wodą, by uzyskać konsystencję pasty. Jeśli lubisz antyperspiranty zapachowe, możesz do sody i dodać kilka kropli olejku eterycznego. Nanieś pastę przy pomocy pędzelka. Będziesz zaskoczony skutecznością tej metody. Jak widzisz na powyższych przykładach, spektrum działania sody oczyszczonej jest naprawdę szerokie. Środek ten nie tylko pomoże Ci zadbać o Twój dom i ciało, ale też zaoszczędzić pieniądze. Jesteśmy przekonani, że im więcej dzięki sodzie zaoszczędzisz, tym częściej będziesz po nią sięgać. Nie warto przepłacać, soda dodawana jest do większości produktów kosmetycznych dostępnych w drogeriach. Wypróbuj i przekonaj się na własnej skórze, nie masz nic do stracenia, a zyskać możesz naprawdę wiele. Nie zapomnij podzielić się tym artykułem ze znajomymi.